Jak twierdzi Tusk, niezgodne z konstytucją. Trzeci, nieco enigmatyczny powód to konieczność zachowania się przyzwoicie, mówił Tusk, powołując się na słowa Władysława Bartoszewskiego.
Jeśli wszyscy uczciwi, przyzwoici Polacy powiedzą, to nie są wybory, nie będziemy w tym uczestniczyć, to będzie jeden z powodów, dla których PiS w ostatniej chwili się wycofa.
Przekonywał Tusk w swoim oświadczeniu.
Pawle, kampania zatem trwa niemal w tym samym momencie, gdy publikowano to oświadczenie Tuska, rozpoczynało się oświadczenie prezydenta Andrzeja Dudy.
Cały czas. No ale nie w sprawie wyborów. Prezydent wystąpił w sadzie na tle kwiatów jabłoni. U boku ministra rolnictwa mówił o suszy, melioracji, małej retencji.
Do tej pory, jak widać, jest sucho, czy nawet bardzo sucho i dlatego rozmowa na temat wody, na temat hydrogospodarki w naszym kraju na najbliższe lata ma ogromne znaczenie.
No ale o innych rozmowach, na przykład tych z posłami Porozumienia Jarosława Gowina, które odbyły się wczoraj w Pałacu Prezydenckim, Andrzej Duda dzisiaj nie wspomniał.
To także są fakty.
W piątek otwarcie okna transferowego, w drugiej połowie maja badania, start 12 czerwca. Tak.